Unijne przepisy regulują, ile powinniśmy pracować w ciągu doby oraz w wymiarze tygodniowym, ile powinniśmy odpoczywać, niezależnie od funkcji, którą sprawujemy w szpitalu jako pracownicy ochrony zdrowia. Dotyczy to tak samo lekarzy, jak i pielęgniarek zatrudnionych na etatach. E, gdybyśmy chcieli stosować te przepisy w życiu, okazałoby się, że niestety część placówek należy, by, należy zamknąć z dnia na dzień z powodu deficytów kadrowych. Stąd pojawiają się różne metody pracy e, zarówno lekarzy, jak i pielęgniarek, czyli możliwość pracy na kilku etatach, możliwość wyboru umów cywilnoprawnych, innych form zatrudnienia. To powoduje, że bardzo trudno jest znaleźć lekarza, który by pracował sto czterdzieści czy sto sześćdziesiąt godzin miesięcznie. Większość pracuje więcej, chociaż nie zawsze chce. Czasem po prostu musi, żeby zagwarantować płynność pracy szpitala. siedem trzydzieści pięć to jest wymiar godzinowy pracy dziennej, przy czym potrzebny jest odpoczynek, jeżeli dobrze pamiętam, przynajmniej jedenastogodzinny w ciągu doby. To powoduje, że w przeliczeniu na etat jest to około stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu godzin w wymiarze miesięcznym. E, bardzo łatwo jest to przekroczyć, pracując chociażby w systemie dyżurowym, bo jeżeli pracujemy dwadzieścia cztery godziny, to de facto pozostaje nam jeszcze jeden, maksymalnie dwa dni pracy w tygodniu, żeby tę normę wypełnić, a w pozostałe dni pracy też ktoś musi pracować. Podstawową bolączką jest deficyt kadrowy. Oczywiście od tego trzeba wyjść. Pewnie każdy z nas nie chciałby zostać bohaterem i tytanem pracy i chciałby pracować te wymagane sto czterdzieści do stu sześćdziesięciu godzin, oczywiście utrzymując adekwatne wynagrodzenie. Wciąż toczy się dyskusja o tak zwanych trzech średnich krajowych jako podstawie wynagrodzenia dla lekarza specjalisty i pewnie wtedy okazałoby się, że jeżeli my skorzystalibyśmy z tego benefitu, który oferuje nam system, że zabrakłoby połowy lekarzy w naszym kraju. Zmęczony lekarz to niebezpieczeństwo dla pacjenta. My nie chcemy być zmęczeni, bo wiemy, że wtedy jakość pracy, jakość świadczonych przez nas usług jest suboptymalna i każdy z nas chciałby znaleźć czas dla siebie, dla swoich bliskich, Ale jednak wciąż pamiętamy o tym, że pracujemy dla pacjentów i nasze decyzje muszą być w tym sensie wyważone. Zatem też decydujemy się sami na większą liczbę przepracowywanych godzin, żeby pomóc społeczeństwu, żeby pomóc pacjentowi, bo jednak wciąż wśród nas są osoby, które wybrały ten zawód z powołania, z niesienia pewnej misji.